Tak będą mieli tablicę.
Siema, siema!
Siema, siema!
Jedziemy w ostatnią wspólną trasę w tym roku. Jutro ostatnie dni urlopu. Tomek odjeżdża do Zgierza. Także dzisiaj taka krótka, ale fajna przejażdżka do fajnego miejsca. Miejmy nadzieję, że chociaż dzisiaj nie będzie padać. Dobra, my jedziemy. Widzimy się może po drodze, może dopiero na miejscu. Zobaczymy. No i co? No i jak zawsze pada.
Ciągle pada.
Może niedużo, ale no musimy chwilę stanąć, bo leci taka mrzawka. Myśleliśmy, że może ten ostatni raz będzie sucho, ale no nie, no nie może być sucho tu. No ale jest ciepło, nawet powiedziałbym, że tak trochę parno. Miejmy nadzieję, że ta mrzawka przeleci tu. Taka tylko chmura chyba naszła. Także będzie dobrze. Nie?
No tak.
Nie, w sensie powiedz coś, kurwa. Ludzie czekają, a coś powiesz.
Hello.
To się nagadał.
Teraz no.
Nara.
Nie może się.
Nic tam!
Nie.
Trochę przestało, trochę tak mży, ale mamy deszczówki, więc jedziemy, bo to do celu zostało 13 km. A tu się jeszcze może coś pogorszyć i będzie kaszanka.
No, do domu kurwa.
I jesteśmy w Bogusławicach, prawie już przy dworku.
Ale tu ładnie pod koła nie chodziłem. Panie celowo. O, kapło.
Prosto do wejścia dojedziemy.
Jan. O Jezu. O Boże. Świętokrzyski Park Narodowy.
Stoi w ogóle jeszcze?
To ja jakiś les lasy
Bo to jest park przydworski. Patrzymy, zawalił się. Jest, stoi. Czeka na ciebie. Mówi, wejdź do mnie.
Tam?
Tu.
No. Dobrze, jesteśmy na miejscu. W końcu się udało. Jest dworek, czy dworek, ruiny dworku. Komary jak gryzą. No nic, trzeba tu się jakoś przedostać teraz, panie kolego.
Ja tam pitole. Tam mi na łeb nie będzie padało, kaptur na łeb.
Głowa głową, tylko tu jakieś pokrzywki zdrowe są.
Ja mam długie spodnie, to może przeżyję.
No jak strasznie zarosło, tu widzę, kurde.
No kurwa, panie, no. Powiadam ci.
O, już mnie pokrzywka mnie ciachła. Uwaga na głowy. O, wszystko się sypie.
Ale tak, kurwa, te dechy teraz pierdolnęły, to byłyby jaja.
Co?
O, jaki to leżałem.
To było i tylko raz.
Ruiny Jana.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie.
Co to będzie, co to będzie?
Ale się ciachłem pokrzywą w nogę.
Na prawo, czy na lewo, na pokoje, czy na kuchnię?
Wal na salony. Kurde.
Też kobieta.
Nic nie widać.
No nie.
Trochę ciemno.
No.
Trzeba wziąć było latarkę. Telefonem tam coś niby, ale to nie to.
I koszet po latarce.
Trzeba od razu wziąć latarkę. A tak to...
Piwnica.
No. Zresztą nie ma sensu pewnie wchodzić, bo możemy wejść, możemy nie wyjść.
Co ty, tam jest zawalone. No to chyba nic ciekawego to kurwa to.
O, to jakieś mury tylko. Kurde, szkoda, że nie wziąłem latarki. Za bardzo nic nie widać. No, tutaj trochę jaśniej to lepiej widać, kurde. Wszystko w ruinie. Wszystko w ruinie. Bo tu z tego co tutaj się dowiedziałem, to też to chyba szkoła była kiedyś później. W latach 80. chyba. Jakoś tak.
O. Elektryczność.
Nawet dwa elektryczności. Trzy. Dała mu.
I co może być, nie? Trochę jest.
Ehe.
Trochę jest. Ruina, nie trochę. Nikt o to nie dba, to tak jest, kuźwa.
Dobra, idziemy na pokoje.
Wiedział, że będzie padać, to bym inne buty wziął. Gdzie ty jesteś? No chodź tu. No i co? Zobaczyliśmy ruiny. Daleko od koła nie jest, bo 26 km. Także nawet deszcz nie straszny. No za bardzo to nie ma co oglądać, bo tu nawet strach chodzić, kurde, trzeba szybko przelecieć to wzdłuż i wszerz i uciekać stąd. No ale ogólnie jest ciekawym miejscem to miejsce, nie?
Jest przytulnie. Tak.
I co następuje? Zwiedziliśmy ruiny tego dworu i udajemy się do koła. Miejmy nadzieję, że nie będzie padać po drodze.
Nie byłbym tego taki pewien.
Dlatego nie ściągamy deszczówek, ale już mi w tym gorąco jest. No i co, panie kolego?
No, może być, może być.
No. No nic, to my wsiadamy na nasze maszyny i uciekamy stąd, bo strasznie komary gryzą.
No. To chyba tam duchy.
No. My wracamy, na szczęście nie pada, nad kołem jasne niebo. Kamerka chyba. Co, o czym ja mówiłem? A, nad kołem jasne niebo. Stąd zostało chyba 12 km. Jesteśmy w tym samym miejscu, gdzie siedzieliśmy w tamtą stronę. No i co? I to było na tyle. To była ostatnia dzisiejsza trasa wspólna w tym roku. Ale ja będę jeździł dalej. Także zobaczymy się jeszcze nie raz. Na razie nie mam koncepcji gdzie, ale gdzieś na pewno. Także do następnego razu. Chcesz się pożegnać? Tomek się nie chce pożegnać. Płacze.
Sprawy prywatne, kurwa.
Płacze. Nara.
Kurwa, gdzie? Włączyłeś? Siema, było miło.
Się nagadał.
Takie sprawy prywatne.